Cześć, witam. I wyobraźcie sobie, że ten cmentarzyk kiedyś był tutaj. To wszystko był cmentarzyk. To wszystko tutaj to był cmentarzyk. Troszeczkę z innej perspektywy. Jesteśmy w kościółku. Wyobraźmy sobie, jak kiedyś musiało być w nim pięknie. W jego latach świetności. Tu jakaś półeczka jest. Ciekawe, co tu było. Być może jakaś figurka stała. Ładnie go bluszcz opala, otula. Ciekawe, gdzie był ołtarz, czy z tej strony, czy z tej. Jedno wejście, drugie wejście. Tu będzie trzecie wejście. Trzecie wejście. Tam chyba widać okna były. Spory kawał historii. I tutaj wszędzie był właśnie cmentarzyk. Tu wszędzie był cmentarzyk. A tutaj są stare płyty nagrobne. W niemieckim gotyku. Dobrze, że ktoś o to w ogóle dba, nie? Bo wiele miejsc jest zaniedbanych, ale akurat to jest bardzo zadbane. To jest bardzo fajne. Po drugiej stronie mamy pałac przepiękny. Mamy wejście. I tu godny uwagi fajna figurka. I tam mamy pałac. Bardzo niskie to jest. Bardzo niziutkie.
Pozdrawiam serdecznie.